Orebić. Za mną Korčula. 6 marzec. Jutro niestety musimy wracać. Przepiękna pogoda. Udany tydzień. Zwiedzone parę miejsc. I znowu jesteśmy zachwyceni. Chorwacja ma to do siebie, że ona cię nie zaskoczy. Jedziesz, jest słońce i jest słońce. Jest czysta woda, jest czysta woda. Są dobre linie na żaru. Są. Słuchajcie, jest to ostatni chyba taki filmik stąd, z komórki. Postanowiłem go nagrać, bo piszecie mi, że jesteście zainteresowani, jak nam się uda kupić tą nieruchomość, żebym codziennie wszystko, znaczy może nie codziennie, właśnie napiszcie, czy chcecie na przykład, nie wiem, codziennie może nie dam rady, ale załóżmy 2 razy w tygodniu, raz w tygodniu taki film z jakichś remontów, załatwiania czegoś. Jeżeli się to uda załatwić, to wam chciałbym nagrać, jakie biuro mi to pomogło załatwić, bo mam tu takiego człowieka, można powiedzieć już po znajomości, także to jest największy plus, jak się kogoś zna, wiecie, jak nie jedziecie w ciemno. Mamy jedną nieruchomość na oku, jest wszystko sprawdzone. Papiery są, wszystko jest super, jeden własnik, jeden właściciel, także to też jest ważne, a nie, że coś się wam podoba, jest tak i na przykład przyjeżdżacie, <laughs> się okazujecie w biurze, bo ja to umiem wcześniej sprawdzić już w Polsce, przyjeżdżacie na miejsce, a się okazuje, że jest 10 albo 20, albo nie uwierzycie, 25 właścicieli i rozsianych po całym świecie, Australia, Kanada, Ameryka, wiecie jak to było, ludzie stąd pouciekali za pracą, na cały świat się rozjechali. No i teraz ktoś umarł gdzieś w Australii i załóżmy, żebyście nawet znaleźli iluś tam właścicieli, co w ogóle nie polecam tego, to po prostu odpuszczajcie, jak jest więcej niż 5, 4, to jest problem, to jest wielki problem, chyba że są tu na miejscu. Ja znam nawet sytuację z Polski, ale dobra, to jest o Chorwacji, więc nie będę wam mówił. Może kiedyś na jakimś live'ie, może kiedyś zrobimy jakiś live i wtedy inaczej się gada, bo to jest więcej czasu. Do czego zmierzam? Wszystko bym wam nakręcił, wszystko bym wam pokazał. Już się dzisiaj pytałem o prąd, o wodę, o podłączenie, o to wszystko, gdzie się płaci, co się płaci. Bardzo dużo mam informacji, jak nigdy w sumie, no bo teraz inaczej, wiecie, do tego podchodzę. Słuchajcie, płaci się na przykład, co wiem, płaci się 100 euro na rok za jednego człowieka, który mieszka. Z tego to tak się to dowiedziałem. Jeżeli chcecie wynajmować coś, no to też się płaci na rok. Na przykład załóżmy, że macie 5 apartamentów na 10 osób, więc 10 razy 100 euro, to strzelam, to chyba tak z tego, co się dowiedziałem, ale jeszcze to sprawdzę, to 1000 euro byście na rok płacili. Takiej opłaty, takiej biznesowej, nie? Takiego podatku jakiegoś. No to jest o tyle jeden plus, że nie płacicie tego po prostu od każdego, tylko od pokoju, który ma tyle i tyle osób. Co jeszcze wam chciałem powiedzieć? Co sądzicie o tych domach, które dzisiaj oglądaliście, to znaczy wczoraj, bo ten film się pokaże jutro. Dzisiaj jest 6, więc już dzisiaj zaplanowany jeden film na 19 chyba. To ja wam go pokażę jutro, może o 10 albo też o 19, zobaczymy. Jakoś tak to zrobimy. Pod tym filmem będę chciał wam później wkleić, bo teraz nie dam rady. Chyba że mi się uda w sumie na komputerze od Betty w apartamencie. Wkleję wam strony, na jakich szukałem przez rok nieruchomości. Też musicie patrzeć na to, bo są nieruchomości, które załóżmy są atrakcyjne, a ich już dawno nie ma. I to nie, że ich nie ma miesiąc, dwa, tylko potrafi ich nie być 2-3 lata. Nie wiem, dlaczego tak niektóre agencje robią. Może przez to, żeby przyciągnąć klienta, że było coś atrakcyjnego i wy wchodzicie, dzwonicie, a mówicie co, no tej już nie ma, ale mam inne, droższe, ale fajne. No i wiecie, jak to jest. To jest taki marketing. Ja to znam z życia i tak właśnie to jest. No i myśmy właśnie tu tak przyjechali w sprawie tej jednej nieruchomości, a się okazuje, że ona już była dawno, dawno temu sprzedana, a nie dostaliśmy żadnej informacji. Znaczy nic nie straciliśmy, bo słuchajcie, jest piękna pogoda. Jakbym tu miał przyjechać i by mi lało cały czas, no to bym powiedział, że straciłem czas, pieniądze na transport, na wszystko. A jest przepięknie, nie żałujemy ani jednej minuty spędzonej w Orebić. My bierzemy 3 lokacje. Brać, Korčula i Orebić. Znaczy ja tak biorę. Beata bardziej by chciała ląd. No i tak szczerze dla niej top jest Orebić, choć w Breli się bardzo podoba, ale cała Makarska, Brela, to ja to mówię, że to jest taka, wiecie, takie Mielno, jakieś Krupówki w górach. Po prostu tam jest zatrzęsienie, tam nie ma, tam jest katastrofa, no. Nie ma gdzie zaparkować, wszystko jest płatne, po 4 euro godzinę parkingu. Jak jest sezon, to jest katastrofa. A potem jest tak samo spokój, bo to nie jest tak, że ludzie tam więcej jeżdżą niż gdzie indziej. Bo też Byliśmy tam parę razy i wiemy, jak to jest. Także dla mnie w ogóle to odpada. Mam znajomego, który szuka tam, tylko <laughs> mówi, że tam są takie ceny, że to jest szok. No to słuchajcie, no to jest proste. No, gdzieś nad morzem będzie ileś dom kosztować, a w Mielnie, czy tam, nie wiem, w Kołobrzegu, czy w Łebie też będzie inna cena. Może nawet 2 razy taka, albo 3 razy. Bo tak to wygląda. Także jeżeli nam się uda coś załatwić i by było to Orebić, to by było pięknie. Nasza ta właścicielka mówi, że już dzisiaj mówiła do Beaty, że jakbyśmy to załatwili, no to ona ją nauczy chorwackiego i będzie jej taką jakby koleżanką tu. Bardzo fajna babeczka, starsza trochę od nas, ale bardzo fajna, naprawdę super. Ta pani Maria, niektórzy ją znają na tym kanale, bo byli u niej, także ja polecam to. Ona ma 3 apartamenty, będzie więcej, nie trzeba i to wystarczy, bo ma już emeryturę, także to i wystarczy. A powiem wam, miejsce jest naprawdę u niej super. Super, bo jest cisza i spokój. Parking, przede wszystkim to jest podstawa. Parking, na przykład w takiej Breli, to ja mówię o początku Breli, ja nie mówię, bo niektórzy myślą, a Brela do kitu. Słuchajcie, ja nie mówię o centrum Breli, gdzie nie, tak w Makarskiej macie zaparkować. Myśmy byli, jeśli chodzi o mapę, na tak jakby północy Breli. Tam jest mało domków, tam jest cisza i spokój, ale z autem to myśmy kiedyś tak wyjeżdżali, że kolega, tam są takie przepaście w dół i taki asfalt, że on stanął samochodem i nie uwierzycie, jedno koło i drugie mu się bujało. On był po prostu na dwóch kołach się utrzymywał. Myśmy wszyscy wysiedli z tego samochodu, bo groziło to, że on się gdzieś turla tam na dół paręset metrów. Także tak wygląda Brela. Kto był, to wie. Tam jest naprawdę ciężko. Tu jest fajnie, bo możecie spacerować, nogi was tak nie bolą. No jak nie będziecie robili 20 kilometrów jak my, no to nie będą was bolały nogi. Jak zrobicie 5, 6, ja teraz zrobiłem właśnie już ponad 6. Już mi limit wyskoczył, a jest chyba 1, która jest? 11:05. Także już limit mam, że zegarek powiedział, już możesz siadać, Lechu, jesteś zdrowy, także wystarczy ci, no, a ja dopiero zacząłem wam nagrywać. Także słuchajcie, co jeszcze wam chciałem z nieruchomościami powiedzieć. Na przykład ta nieruchomość, którą ja oglądam i zaraz idę tam jeszcze raz, ona na przykład na plus ma to, że jest wszystko, jest te zezwolenia, wszystko jest jeden właściciel. Co ma z plusów, nie ma dużej zabudowy obok takiej, że macie cień, wszystko. Ma pięknie, bo ma na 3 strony, jak oni to mówią, pogląd. Ma pogląd na góry, na more i znowu na góry. Ma w 3 strony, tam, tu i w prawo. Właściwie na 4 fajne, bo jeszcze ma tam. To jest taki północny zachód, gdzie są te białe góry. No one tu są właśnie. Przepiękne te białe góry. Jak synowi wczoraj, nie uwierzycie, pokazywałem te zdjęcie, bo nakręciłem to wszystko na kamerze, to on powiedział, że jemu się bardziej ten widok na te piękne góry podoba białe, niż nawet na to morze, bo jest naprawdę przepiękny. Co ma fajne na przykład ta nieruchomość, że już ma zbiornik duży na wodę, na deszczówkę, że możecie podlewać sobie ogród, wszystko. Nie chcę wam na razie nic pokazywać, bo nie wiem, czy to w ogóle wypali. Ja, jeżeli by to tu wszystko mi się udało, no to wracam. W poniedziałek uderzam do mojego banku.
I powiem, dawać kasę, tyle wyście ode mnie lat mieli kasę, teraz ja potrzebuję wreszcie od was. No i zobaczymy. Stwierdziłem, powiem wam tak, że nigdy nie nazbieram na nieruchomość i to mi też dziękuję mojemu przyjacielowi, który mi tak powiedział, bo po prostu ceny idą tak do góry, inflacja nas dołuje, że nie ma, przynajmniej w moim przypadku, szans zarobienia. On mi powiedział, że jeżeli nie wezmę kredytu, tego nie kupię. On miał na duży dom kredyt, spłacił go, zarabiał i po prostu po 17 latach spłacił kredyt. I mówi, ma piękny dom. Co jeszcze wam powiem? 3 lata temu pewna osoba sprzedała tu działkę po 150 euro za metr. Ja mogłem 4 lata temu w innym miejscu kupić za 100 euro działkę. Taką 500 metrów, 400 dokładnie 80. I słuchajcie, i źle zrobiłem, że tego nie kupiłem. Ja patrzyłem pod siebie, że tu musi być, tu musi być. A jakbym ją kupił wtedy, to dzisiaj bym ją sprzedał minimum 100% bym na tym zarobił i łatwiej by mi było kupić teraz inną nieruchomość. Ale ja myślałem o sobie i to był największy błąd. I teraz tak, ta babeczka mówi, że sprzedała działkę 1000 metrów po 150 euro. 3 lata równe temu. Dostała 150 tysięcy euro i za to dała swojej córce te pieniądze i ta córka za to kupiła mieszkanie pod Dubrownikiem czy w Dubrowniku. Ale wiecie, nie tam starówka, bo tam jest kosmos, to jest takie Tokio dosłownie cenowe albo Hongkong. Tam są ceny po prostu zabójcze. Kupiła to normalnie gdzieś na osiedlu czy coś, nowy, piękny apartament. Dzisiaj te działki tu są po minimum 300 euro, tak jak ona sprzedała w tym miejscu, a to mieszkanie poszło tak samo o 100% w Dubrowniku do góry. Także słuchajcie, no nie ma, przynajmniej w moim przypadku, szans zarobienia 100% tej różnicy, którą bym miał dzisiaj i myślę, że zarobię sobie za rok. No nie ma takiej opcji, po prostu nie ma takiej opcji. 10-20% jeszcze by szło. Także ja dla Was to kręcę, dla tych, którzy się decydują. Uważam tak, wy macie niektórzy łatwiej tam, bo macie tam jakieś mieszkania, chcecie sprzedać dodatkowe czy coś, to ja muszę wziąć duży kredyt. Ale co zrobić? Jak to jeden mówił, niech się banki martwią, bo one dają kredyt, nie? O, płynie ten stateczek, nie wiem, czy go widzicie, tu chyba go widać. To jest, słuchajcie, ten mały. To jest ten mały i Jadrolinia. To jest ten, który płynie za chyba 2,5 euro. On za tyle płynie. Nie chcę pod te słońce, słuchajcie, bo nic nie będzie widać. Także, no co wam jeszcze powiem. Tego teraz domku nie znalazłem, szukałem tu jeszcze, tu podobno był drugi domek. Ja myślę, że on był gdzieś tu, tak wizualnie. Zburzyli go, też było stare ogłoszenie, zburzyli go i są potężne nowe domy. No ludzie tu inwestują naprawdę konkretne pieniądze. Nie to co ja, że szukam jakiejś okazji i będę to ileś tam lat spłacał, może do końca życia. Zobaczymy.
Co wam jeszcze powiem? Niektóre nieruchomości, które oglądałem, są w fatalnym miejscu. Zdjęcia są tak zrobione, no nie są tak zrobione zdjęcia, jak powinny. To są zdjęcia zrobione, żebyście przyjechali i może się skusili. No dla mnie to jest tragedia. Jeżeli mam 2-3 metry, już nie mówię jakieś bliźniaki w ogóle, gdzie tam nie wiadomo, kto to będzie. Wiecie, jak jest z bliźniakami. Puśćcie sobie głośniej muzykę, Betty się coś odezwie, Chorwat mi będzie walił po ścianie i będzie miał pretensje. To jest w Polsce, to jest wszędzie tak. W Niemczech najlepiej jest. Tam to jest w ogóle, zaraz dzwonią policai. Szkoda gadać. Także nie chciałem, chciałem mieć po prostu naokoło przestrzeń. Jakąś małą chałupę, żebym se tu robił. No zobaczcie tą pogodę. I wczoraj było 18 stopni. I dzisiaj na przykład możecie sobie coś robić. Przyjedziecie tu spokojnie, jest piękna pogoda, coś sobie będziecie tam skrubać, murować albo coś. Zresztą ja tam różne rzeczy takie umiem robić akurat, to jest duży plus. Nawet kafelki położę. Mojej mamie kładłem <laughs> ostatnio, jest bardzo zadowolona. Ale nie przez to, że ja jej kładłem, tylko jest na serio zadowolona, bo są fajne. Fajnie położone, dobra. No a wiecie, ile to dzisiaj wszystko kosztuje? Przecież dzisiaj przychodzi kafelkarz i on nie mówi od metra. On przychodzi do takiej babci i mówi, wiecie, ta łazienka 15-18 tysięcy. A babcia, no dobra, a kiedy możecie zrobić? No, trzeba czekać pół roku. Nie ma problemu. Babcia ma kasę, taką emeryturę po mężu albo swoją. No i co? A młody musi wziąć kredyt, bo babcia wywindowała cenę, ale fale. Tak to wygląda. Dobra, za dużo się już chyba rozgaduję. Także słuchajcie, piszcie, piszcie pod filmem, co chcecie usłyszeć. Ale pięknie. Obrócimy. Obrócimy. Zobaczymy port, jak wpływa. Jak wpływa prom. Mam tą bluzę, ale najchętniej bym ją ściągnął, bo jest tak ciepło, się znowu zapociłem. Jak rano wychodzicie, jest chłodniej. Ja dzisiaj o 6 nagrałem wam Lato z radiem. Może się komuś podobało. Jest na szorcie. Zobaczcie, wejdźcie w moje szorty. Ja tego nigdy nie nagrywam, bo ogólnie nie lubię tych shortów, ale chciałem tak rano zrobić taki spontan. O 6 rano wstałem i tak 10 chyba 15 po był ten wschód. Bardzo mi się to podobało. No, co uważacie w ogóle wy o tym miejscu, o Orebić? Bo tak mówię, my już dzisiaj jesteśmy 29 raz w Chorwacji. Zaczęliśmy w 2000 roku i ja osobiście się zakochałem w tym miejscu. Niektórzy mówią daleko, za daleko, to moje zdanie jest takie, ale nie musicie się z nim zgadzać. Im niżej na mapie, tym jest lepiej. Przede wszystkim jest cieplej, bo nawet jak byłem gdzieś w Breli, czy tam okolice Pagu to już było, to mi mówił gościu, że na Istrii już chodzą, bo ma tam rodzinę, już chodzą ubrani ciepło, a tam, gdzie ja byłem, chodzili w krótkich rękawkach. Także wiecie, uważam, że im niżej, a to dodacie sobie 2-3 godziny jazdy samochodem i jesteście niżej na mapie.
Także słuchajcie, wszystkim dziękuję. Bardzo Wam dziękuję za komentarze. Było ich mnóstwo, ale jeżeli będzie dwa razy tyle, to jeszcze bardziej się będę cieszył. I na każde, przynajmniej na razie odpisuję, bo daję rady. Ale już wczoraj zacząłem sam się śmiać do siebie, bo stwierdziłem, że jak tak dalej pójdzie, to ja nie wiem, czy na wszystkie komentarze odpowiem, bo naprawdę było co robić. Niektóre jakoś się tak kryją te komentarze, że ciężko, nie wiem, nie widzę ich, dopiero muszę wchodzić na komputerze gdzieś tam w jakieś funkcje i nagle się pojawiają. Nie wiem, dlaczego tak jest. Słuchajcie, za mną jest ta działka. Ta działka, nie wiem, czy się sprzeda, czy nie. Z tym starym domkiem do rozbiórki, 1000 metrów, milion, 1 200 000 euro. Także słuchajcie, takie są ceny. Trzymajcie się, zdrowia. Po przyjeździe zacznę montować z kamery filmy i z drona. A pod tym filmem będę się starał wrzucić te wszystkie moje strony, z których korzystałem, żebyście zobaczyli. A jak będziecie chcieli jakąś pomoc, jak mi się wszystko uda to załatwić, to w tych okolicach na całym Pelješac mogę Wam pomóc za darmo. Nic z tego nie chcę. Trzymajcie się, Lechu podróżuje, idzie na początek Orebić do Bety.